To jest świnia, to co on mi zrobił, jest to świństwo, ale w tamtym momencie yy, no, jeszcze uważałam, że to jest jeszcze tak zwana part of the game, prawda? Część tej całej gry, którą prowadziłam razem z mężem.
Czyli jest, parę, paręnaście dni temu to chyba było, jak <clears throat> gubernator Nowego Jorku podawał się do dymisji, bo okazało się, że spotykał się z prostytutką i była konferencja prasowa, na której on się przyznawał do wszystkiego i mówiąc, że odejdzie ze stanowiska. I rzeczywiście stała tam też koło niego żona, no ale nie wyglądała na osobę, która znaczy jest w pracy. Ona, ona po prostu wyglądała tak jak żona i każdy z nas by wyglądał w tej sytuacji.
Tak, tak.
Wyglądała na, na osobę po prostu totalnie zrozpaczoną, której się życie skończyło.
I e, następcą, następcą e, gubernatora Spitzera w stanie Nowy Jork został jego zas, do, poprzedni zastępca, e, czarnoskóry w tej chwili już gubernator Paterson, który tydzień po objęciu tej funkcji wystąpił znów na konferencji prasowej, znów z żoną e, i przyznał się, że on też miał e, różne romanse, że woli to teraz ujawnić, e, żeby potem, prawda, nie wyciągnięto, nagle nie wybuchła bomba.
Mhm.
Brał narkotyki w przeszłości. To jest pierwszy czarnoskóry gubernator w historii stanu Nowego Jork. Również, co ciekawe, też niewidomy, pierwszy w ogóle w historii Stanów Zjednoczonych niewidomy gubernator. On się przyznał do afer romansów pozamałżeńskich i jego żona też się przyznała do romansów pozamałżeńskich.
Tak jest. I powiedzieli, że wszystko sobie wytłumaczyli, sprawa jest zamknięta.
Tak, co jakieś koło cała ta historia, prawda, zatacza.
Tak.
E, ta polityka rzeczywiście na tym szczeblu jest dość wysokim, prawda, bo gubernator stanu Nowy Jork to jest ważna postać w amerykańskiej polityce. E, no to już jest taka opera mydlana z wyższej półki.
Obaj byliśmy wielokrotnie na Kapitolu, obaj widzieliśmy, jak dużo młodych, bardzo pięknych dziewczyn tam się kręci, zwłaszcza w tych biurach asystentów. Nie wiem, czy miałeś okazję widzieć film Wojna Charlie'ego Wilsona, który opowiada o kongresmenie, który sam spowodował, że C I A się zaangażowało w wojnę w Afganistanie, nie w tą teraz, tylko w tą w latach osiemdziesiątych przeciwko Rosjanom.
Jeszcze nie.
Tam jest pokazane jego biuro i on w tym biurze zatrudniał wyłącznie piękne, młode kobiety. I kiedyś zapytano o to, dlaczego przyjmuje, czy to nie jest, czy to jest dobra polityka kadrowa, że przyjmuje wyłącznie piękne, młode dziewczyny. Odpowiedział, że y, bardzo trudno jest kogoś nauczyć, y, y, znaczy można kogoś nauczyć pisać na maszynie, jest to trudne, ale można nauczyć, natomiast nie można kogoś nauczyć mieć duży biust i dużą pupę. I to był jego argument za zatrudnianie młodych kobiet. Bo te skandale seksualne, o których mówimy, w Waszyngtonie są od zawsze.
Są od zawsze i e, też nie jest tak, że one w tej chwili są głośniejsze, były w przeszłości głośne skandale, tylko dzisiaj rzeczywiście ta, ten, ten całe otoczenie medialne się jednak bardzo zmieniło, poszło to wszystko do przodu. Ludzie dużo bardziej, dużo, mają dużo większą styczność dzięki internetowi, dzięki telewizji kablowej, tym wielu, wielu kanałom informacyjnym w amerykańskiej telewizji, temu, że dziennikarze są wszędzie, że są te wszystkie helikoptery, kamery, podsłuchy, e, telefony komórkowe, które się nagrywa i tak dalej, i tak dalej. E, Są dostępne, tak jak w przypadku na przykład gubernatora Spitzera w Nowym Jorku, są, pojawiają się nagrania autentyczne z jego głosem, w którym on mówi, on zamawia te prostytutki, prawda, ustala cenę.
Tak. Tak.
To jest no, zupełnie coś innego niż, nie wiem, afery Thomasa Jeffersona czy nawet e, Johna Kennedy'ego, które to były tylko plotki tak naprawdę.
No właśnie, bo znaczy przy Johnie Kennedym warto się zatrzymać. To był największy babiarz, jaki był w Białym. Znaczy Bill Clinton to jest przy nim mały...
No to jest...
Ma, ja jestem przekonany, mały, z pewnością Bill Clinton jest blisko, ale jednak mu trochę brakuje do Kennedy'ego również w tej kwestii.
Myślę, że konkurencja jest niezła.
Ale wtedy dziennikarze przynajmniej twierdzili, że wiedzą o tych skandalach, o, o jego aferach, o jego spotkaniach z paniami. Jest słynna historia, jak Marlena Dietrich przyjechała do Białego Domu. Była już wówczas panią w takim, powiedzmy, więcej niż średnim wieku, ale ciągle była niezwykle atrakcyjną osobą. No i jest opowieść o tym, która się w paru książkach okazała, że John Kennedy chciał jej pokazać Biały Dom, ale nawet nie weszli na drugie piętro, tylko zatrzymali się na kilkanaście minut na schodach i dziennikarze wiedzieli o tym, a mimo tego nie opisali, ponieważ uważali, że to nie jest rzecz, którą należy opisywać, a poza tym uważali, że to jest za dobry prezydent, żeby go niszczyć w ten sposób. Dzisiaj to by nie było możliwe.
Nie byłoby też możliwe z, z racji tego, że jest po prostu dużo więcej, może już nie tyle dziennikarzy, co tych wszystkich redakcji. I tak naprawdę gdy w latach sześćdziesiątych, czy pięćdziesiątych, czy czterdziestych ten światek na przykład korespondentów przy Białym Domu, to było takie za, za, zamknięte koło, tak naprawdę zamknięty krąg takich i tak, insiderów, którzy naprawdę właściwie mogliby się zamienić z niektórymi z tych, tych ludzi na bardzo ważnych stanowiskach i od
Bardzo ekskluzywny klub. A potem ciebie i mnie wpuścili i to już nie był ekskluzywny klub, więc...
Ale od kiedy właśnie się zaczęli ci, ta nowa fala e, e, ludzi do Białego Domu przychodzi, dziennikarzy, e, dużo większa konkurencja, prawda, ta presja konkurencyjna, wyciągania różnych ciekawych, ciekawych historii, takie rzeczy dzisiaj już nie są możliwe, żeby to trzymać w tajemnicy.
Tak. No i znaczy nie, chyba nie jest możliwe, aczkolwiek kto wie, czego się jeszcze dowiemy, żeby, żeby prezydenci utrzymywali tak długie romanse, tak jak Kennedy na przykład z Marilyn Monroe, gdzie to był stały związek, to nie było tak jak spotkania z Moniką Lewinsky, gdzie oni tam na chwilę się spotykali w owalnym gabinecie.
Tak.
No z Marilyn Monroe to był po prostu stały związek faktycznie.
Tak, z tym, że od tamtego czasu tak naprawdę to już nie, było wiele nie tylko skandali obyczajowych, prawda, ale w ogóle Ameryka, amerykańska polityka się zmieniła, gdyż było tutaj kilka wielkich bomb, prawda, sprawa Nixona, jego odejścia i Watergate, całe to, no, to kompletnie zmieniło już nie tylko pod tym względem jakby tą politykę amerykańską, ale w ogóle mentalność tak naprawdę ludzi, którzy się zajmują polityką, e, nauczyło e, Amerykanów nie ufać swoim politykom, tak? To jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, która się wtedy stała. E, I ta nieufność, sceptycyzm trwa do dziś, podtrzymany przez sprawę Clintona i pewnie przez kolejny, każdy kolejny skandal. A rzeczywiście oni zawsze będą, prawda, zdradzali, kłamali, kradli i tak dalej. Każdy sobie może dopisać.
A to nie jest trochę tak, że też mentalność Amerykanów się troszkę różni od mentalności Europejczyków w tej kwestii. Jest ta, wiemy o tym, że europejscy politycy też mają mnóstwo takich skandali, też są tylko ludźmi, ale jednak w Europie jakoś to nie przeszkadza im w tym stopniu. Jest słynna historia kochanki prezydenta Mitterranda, który jak umarł, to ta kochanka już zdaje się nie żyła wtedy, ale córka jego nieślubna z tą kochanką przyszła na ślub, na ślub, na, na pogrzeb.
I wszyscy uważali, że to jest absolutnie normalne, że ona przyszła na pogrzeb. No w Ameryce to było kompletnie nie do pomyślenia.
Ale
Ktoś mi jeszcze tylko ci powiem, że francuski dziennikarz mi powiedział, że we Francji, to było w czasie afery Lewinsky, że w Ameryce y, y, pozamałżeński związek polityka go wykańcza, a we Francji trzeba mieć związek pozamałżeński, żeby trafić do polityki, bo tylko w ten sposób możesz udowodnić, że jesteś prawdziwym mężczyzną.
tak, jak taki związek nie wystarcza, to wtedy już trzeba się ożenić z tą super, prawda, modelką, tak jak robi to w tej chwili prezydent Francji. Nie, mi się wydaje też, że e, wszyscy, e, że Europa, do Europy to dojdzie.
Zazdrościmy mu. Znaczy, nasze żony nie oglądają, mam nadzieję.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest nieunikniony proces i że, prawda, ta Francja epoki Mitterranda to była tak trochę jak Ameryka epoki Kennedy'ego, ta trochę przesunięta o te kilkanaście lat czy kilkadziesiąt. Ale że, że dzisiaj, a może za następne kilka lat, to już takie sprawy na pewno nie będą możliwe, że te media się jednak upodobniają również, ta, ta coraz większa konkurencja, to internet, blogerzy, ten olbrzymi głód, tak, olbrzymi głód publiczności na takie materiały nieoficjalne.
Zdjęcia robione aparatami fotograficznymi, telefonami komórkowymi.
Aż ci odbiorcy mediów się aż tak bardzo nie różnią w Europie od Amerykanów i wydaje mi się, że te media też będą się zmieniały, w związku z czym politycy europejscy, uważajcie.
To jeszcze się zapytam o taką dosyć podstawową sprawę. Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy prezydenta, który jest fantastycznym prezydentem i naprawdę robi dużo dobrego dla kraju i nagle się okazuje, że, ma, że właśnie ma kochankę i jest jakiś skandal obyczajowy. Czy, czy na ile ważne jest twoim zdaniem to, te, te skandale w życiu polityków? Na ile ważne są dla oceny ich postępowania? Na przykład z Kennedym to jest prosta sprawa. Kennedy był, znaczy moim zdaniem był fantastycznym prezydentem, pewnie najlepszym, jakiego Ameryka miała. I te skandale obyczajowe w, mo w moim przekonaniu nie zmieniają w ogóle oceny jego prezydentury.
Czy jest, jest pewnie rzeczywiście granica? Dużo chyba zależy od tego, na ile wizerunek prezydenta jest budowany na takim, takim podejściu, że, że ja jestem takim tym czystym, wzorowym, szczerym do bólu, zawsze mówiącym prawdę, nie ukrywającym niczego politykiem. I wtedy wyciągnięcie właściwie każdej, to czy to będzie jakaś łapówka, czy dziwne pieniądze na koncie, czy kochanka, burzy, uderza w ten wizerunek i to jest po prostu ważne, dlatego, że uderza w wizerunek, a nie dlatego, że był to seks, prawda, czy, ko czy kochanka.
No tak.
Więc to dużo ważne. Z Billem Clintonem, no to, to jest naprawdę tajemnica do dzisiaj, jak on ocalał, jak dzisiaj się zastanowimy nad tym, co on robił i co wtedy wychodziło na jaw, jak on mógł przeżyć, prawda? Patrzymy na te kolejne upadki Amery- polityków w Ameryce. Udało mu się, e, więc jest to możliwe.
Dziękuję ci, Marcinie, bardzo. Na szczęście nasi politycy nie mają takich skandali.
Dzięki.
Ostatni był chyba premier Pawlak, który był zamieszany w takie, w takie plotki.
Opowiedz coś więcej.
Nie, to już następnym <laughs> razem. Dziękuję ci bardzo. Ja państwa zapraszam na krótką przerwę i po niej wracamy do programu.
Dzięki.
Wolność słowa na Białorusi nigdy nie była rozwinięta. Teraz odeszła w niebyt. Milicja i K G B zatrzymały kilkudziesięciu dziennikarzy niezależnych mediów. Kurdowie po raz kolejny zamieszali w Turcji. W demonstracjach i walkach zginęła jedna osoba, kilkadziesiąt zostało rannych. Prezydent Czeczenii i samochody, czyli opowieść z cyklu Jeśli jesteś głową państwa, wolno ci wszystko, a nawet więcej.